I pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Tradycyjnie naszą procesję modlitewną kończymy zawsze w tym miejscu. Mamy Krzyż Katyński, mamy grób Nieznanego Żołnierza. Mamy także i tablicę, abyśmy pamiętali o wszystkich zmarłych. I również dzisiaj poświęcimy za chwilę tablicę, która upamiętni tę jakże bolesną dla nas tragiczną chwilę tego roku, dziesiątego kwietnia pod Smoleńskiem, para prezydencka, prezydent na uchodźstwie i tyle osób zginęło w katastrofie lotniczej. Dlatego za wszystkich z wiernych zmarłych, tych, których wspomniałem i tych, o których nikt nie pamięta, chcemy wszystkich polecić Bożemu miłosierdziu. Kyrie eleison.
Ojcze nasz, któryś jest
Święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
I nie wódź nas na pokuszenie,
ale nas zbaw ode złego.
Odwrót piekielny
Wybaw dusze jego, Panie.
Niech odpoczywają w pokoju.
Amen.
Panie, wysłuchaj modlitwy nasze.
A wola nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Pan z wami.
I duchem Twoim.
Módlmy się. Boże wszystkich wiernych, Twórco, Odkupicielu, udziel duszom zmarłym sług i służebnic Twoich odpuszczenia wszystkich grzechów. Niechaj za pobożnymi modłami naszymi dostąpią miłosierdzia, którego zawsze pragnęły. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Prośmy Boga, aby pobłogosławił i poświęcił tablicę, która została fundowana na kolejnym kamieniu tego naszego miejsca, naszej nekropolii Rzeczypospolitej. Pobłogosław i poświęć, Panie Boże Wszechmogący, tę tablicę, którą poświęcamy Panu Prezydentowi Lechowi Kaczyńskiemu, jego małżonce oraz tym wszystkim, którzy zginęli w katastrofie lotniczej pod Smoleńskiem, a ciała wskrzeszą, wskrześ ku chwale Twojej, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Moi drodzy, bardzo serdecznie dziękuję nam wszystkim za dzisiejszą uroczystość tutaj na cmentarzu, za mszę świętą, w której uczestniczyliśmy, a nade wszystko za procesję, za nasze modlitwy, za zmarłych. Niech Bóg nam to wszystko wynagrodzi. Bóg zapłać także, tak jak powiedziałem, inicjatywie naszych parafian, bierutowian za ufundowanie tej tablicy pamiątkowej, także i naszym władzom gminnym za wsparcie, za dołożenia grosza.
W tym celu wszystkim za wszystko staropolskie serdeczne Bóg zapłać. Za chwilę, tak jak zawsze jest, my kapłani pozostajemy tutaj na cmentarzu. Jeżeli ktoś będzie miał do poświęcenia nowy pomnik, to bardzo proszę podejść tutaj w starszej części. Ksiądz diakon zostanie tutaj w tej części, gdzie w tej chwili jesteśmy. Ksiądz.